Cześć, czołem, Tomek Olszewski, Pan Winyl, 17 marca, kolejne muzyczne wiadomości. Dzisiaj o NFT, ciekawe przykłady i trochę o tym, że wszystko jest złe, ale i tak tego używamy. No i małe kalendarium na początek. To zapraszam. 17 marca i nie znalazłem się w muzycznym kalendarium. Nie, dobra, znalazłem. Urodził się Nat King Cole. Nie wiem, w którym roku. Nie pomogę. Ale za to wiem, że jutro, 18 marca, swoje urodziny ma Jerry Cantrell, czyli gitarzysta, wokalista i współzałożyciel Alice in Chains, którego tutaj dzierżę dwa albumy. W sumie jeden, bo tu jest Degradation Trip 1 and 2 Volume, a to jest drugi album Jerry'ego Cantrella, Degradation Trip. Nie mam Boogie Depot. Poluję, jakby ktoś miał, to ja chętnie przygarnę. Także 100 lat Jerry, a oczywiście płyty Jerry'ego polecam jak najbardziej, solowe. Nie są, są inne trochę niż, a zresztą opowiem Wam trochę przynajmniej o tym albumie, bo to jest takie tam okolicznościowe wydanie, ale to chciałbym zauważyć, że bardzo fajni tutaj ludziki są na tej płycie. Oprócz Murego, tutaj Jerry'ego, Robert Trujillo, nie wiem, jak się tak naprawdę wymawia, on jest Meksykanin, więc i Mike Bordin z Faith No More, oczywiście basista Metalliki, perkusista Faith No More. Także jest to bardzo zacny kawałek muzyki i rockowej, już taki się nie robi. <laughs> Ale chciałem jeszcze powiedzieć, że miałem okazję być i widzieć Alice in Chains z Jerry Cantrellem na żywo w 2016 roku w Manchesterze. Dokładnie zdaje się 20. rocznicę ich grania właśnie w Manchesterze. Przed nimi grał zespół Ghost. Nie wiem, kto to wymyślił, taki miszmasz tych dwóch zespołów. Mariaż, nie udało się to zupełnie. Ciekawym było to, że kiedy grał Ghost, po prostu pod sceną było dużo dzieciaków w czarnych czapkach papieża, a kiedy weszła Alice in Chains, po prostu publika się zmieniła, czyli ci, którzy przyszli na Ghost, wyszli i chyba niewielu zostało później pod sceną, żeby zobaczyć legendę grunge'u. Oczywiście już bez Lane'a Staleya z panem Duvalem na wokalu, ale spoko, dał radę. No, także 100 lat Jerry i wszystkiego dobrego i polecam oczywiście zapoznać się z solową twórczością Jerry'ego Cantrella, który kończy jutro 55 lat.
Kochani ludzie muzyki, stokenizowani ludzie muzyki, teraz trochę muzycznych wiadomości. Grzebię sobie ostatnio, grzebię i wygrzebałem wczoraj taki artykuł o tym, że właściwie muzyka NFT, DAO, Web 3.0 to już są poważne przedsięwzięcia muzyczne, które rozważają oczywiście największe wytwórnie, ale te rozwiązania nie należą tylko do największych wytwórni. Fajny to jest czas teraz taki, w którym właściwie każdy może znaleźć swoje miejsce. Możliwe, że wykupimy sobie jakieś wirtualne działki niedługo obok, nie wiem, posiadłości Chucka Norrisa albo Van Damma, w zależności kto był waszym bohaterem, i może się okazać, że w wirtualnym świecie będziemy mieszkać koło jakiejś sławy. Mnie to jakieś tam super, cały ten metaverse nie kręci, ale Web 3.0, DAO, NFT jak najbardziej. I dzisiaj ten odcinek muzycznych wiadomości chciałbym temu poświęcić i pokazać Wam kilka fajnych przykładów na użycie NFT w muzyce. Linki do tych ciekawych propozycji oczywiście znajdziecie w komentarzu poniżej. I chyba takim pierwszym bardzo fajnym pomysłem na zastosowanie NFT, czyli tych plików niepodzielnych, znalazłem u Juliana Mudda, Julian Mudd, tak się nazywa, który stworzył stronę internetową, na której możecie wymintować, czyli wytworzyć swojego NFT z jego singla. Kurka, Rain coś tam, zapomniałem. Nie, mogłem sobie zapisać, bo potem mam notatnik, nie? I mintując to, otrzymujecie jedną z 1000 unikalnych kombinacji jego piosenki i otrzymujecie również prawa do dysponowania tym dokładnie nagraniem. Jest ono jedno w swoim rodzaju, możecie nawet je udostępnić na Spotify'u, na YouTubie, możecie nawet czerpać z niego korzyści finansowe i Julian po prostu mówi: bierzcie, mintujcie i róbcie z tym, co chcecie. A oficjalna piosenka Rain coś tam, tak mi się wydaje, sprawdźcie w komentarzu dokładnie, o którą chodzi, w opisie odcinka i jest sobie na Spotify, można jej sobie posłuchać, można zobaczyć też, czym się różni wasza wersja od tej oryginalnej. I to jest taki przykład też muzyki generatywnej, która jest tworzona z zadanego algorytmu, czyli został stworzony program, który tworzy muzykę. Niektórzy uważają, że nie jest to muzyka, a niektórzy wręcz uważają, że tworzenie odpowiednich programów, które będą tworzyć muzykę, już jest sztuką samą w sobie. I wczoraj czytałem właśnie artykuł też o tym, że coraz więcej mamy połączeń technologii i muzyki, połączeń które łączą artystę z programistą na przykład, menadżera z jakąś kompanią technologiczną, to znaczy menadżera muzycznego. I myślę, że idzie to w bardzo fajnym kierunku. Polecam się przyjrzeć takiemu kolesiowi, który się nazywa Deadmau5, który ze swoim menadżerem od wielu lat tworzy technologiczne rozwiązania w muzyce. Nie jestem wielkim fanem tego, co robi muzycznie, ale bardzo mi się podoba sposób, w jaki on tworzy społeczność wokół siebie i wykorzystuje technologię do tworzenia relacji z ludźmi. Bardzo in plus, moim zdaniem. Znalazłem też takie trochę archiwalne doniesienie z 2018 roku, grzebiąc sobie trochę o NFT i o takim artyście Pak, który w 2019 roku zasłynął, nie wiem czy może zasłynął, ale stworzył taką spalarkę do NFT. Wiecie, jak posiadasz coś tam, jakiś cyfrowy plik, taką MP3 na kompie, no to ona jest w sumie bezwartościowa, dopóki nie przetworzymy jej na NFT, czyli nie oznaczymy tego cyfrowego dzieła jako unikalnego przez nadanie mu pewnego kodu, takiego paska kodu, który uwiarygadnia to i mówi tak, to jest to, jedno, jedyne, tak jak, nie wiem, płyta winylowa jest o numerze tam 319, ona jest jedna i tyle. NFT jest czymś takim po prostu w sieci. Ale Pak wymyślił coś takiego, że jak masz dużo jakichś NFT, które ci się walają, to możesz przynieść go do niego, wejść na stronę burn, czyli spal.art, czyli spal sztukę, wrzucić ten NFT do takiego wirtualnego portfela, zauploadować go tam i po prostu spalić, otrzymując za to popiół, czyli ash, taki token, za który znowuż możesz kupić sztukę z samego artysty, który stworzył tą spalarkę. Więc nie wiem, ile z tego rozumiecie, ale warto wejść na burn.art i zobaczyć, kim jest Pak i co w ogóle wymyślił. Jest to bardzo zabawne. Nagle się okazuje, że można działać artystycznie i można działać programistycznie, niekoniecznie poświęcając na to ogromne hajsy i jakiś tworząc sobie, nie wiem, cały softowe zaplecze po to, żeby robić fajne, ciekawe rozwiązania. Jest wielu programistów, artystów, jest wielu artystów, programistów i myślę, że na tym połączeniu może fajnie wyjść. Chciałem jeszcze, jest soundmint.xyz, to jest mintarka do NFT i społeczność, która będzie nagradzana, uwaga, winylami, czyli jak jesteś zaangażowany na odpowiednią, że tak powiem, kwotę tokenów, cloud się nazywają przez K, i po prostu wpłacisz im te tokeny, które od nich nabędziesz. Jeszcze nie rozgryzłem do końca tego, ale przyglądam się, bo bardzo to jest fajny pomysł łączenia tokenów NFT z winylami, ale też ze społecznością. Winyle będą nagrodą dla społeczności.
Jest jeszcze oczywiście Candao, czyli dział, któremu ja szefuję i tutaj wrzucam trochę prywaty. Candao to jest DAO, to nie jest firma jako taka, to jest społeczność, którą właśnie budujemy. Także chciałbym powiedzieć, że tak moje stanowisko szefa muzycznego Candao jest tylko do czasu, ponieważ w pewnym momencie DAO przestanie być jakby własnością tych, którzy je zakładają, i będzie własnością po prostu społeczności opartej o token CDO. Już lada chwila ruszą zapisy na whitelistę, to znaczy się, jeśli będziecie chcieli trochę posiadać tego DAO, które ja tutaj dzisiaj reprezentuję, do czasu <laughs> oczywiście kompletnego przejęcia Candao przez właściwe DAO, to możecie się zapisać, będziecie mogli się zapisać na whitelistę, czyli taką listę, gdzie tych tokenów DAO, Candao, CDO będziecie mogli sobie zakupić, po to, żeby mieć nie tylko udziały w tym DAO, czy możliwość głosowania, czy spekulowania sobie nawet na giełdzie, ale też żeby być współwłaścicielem całej tej przestrzeni. I dlaczego myślę, że Candao jest też fajnym rozwiązaniem dla takiej DAO, dla społeczności artystów i muzyków, dlatego że muzycy, artyści, menadżerowie, projekty muzyczne w ogóle mogą się określać tam w bardzo prosty sposób jako role, jakie pełnią i jakich poszukują do swoich projektów na zasadzie algorytmu, który szuka odpowiedniej roli, szuka odpowiedniej osoby do roli, której akurat my potrzebujemy w projekcie muzycznym. Na przykład poszukujemy basisty i potrzebujemy basisty, który gra świetnie sambę. Najlepiej by było go znaleźć, nie wiem, w Brazylii, Argentynie i to wszystko będziemy mogli sobie określić i nie będzie trzeba płacić za to, żeby ktoś tam do niego dotarł, tylko Matchify to jest kolejna funkcja Candao, która pozwala dotrzeć bezpośrednio do ludzi, którzy akurat szukają projektów jako basiści grający sambę. Nie wiem, czy to jest bardzo prosto wyjaśniłem, ale będę dalej o tym jeszcze mówił, bo wydaje mi się, że to jest, a nawet jestem przekonany, dlatego też zacząłem szefować przyjąłem tę rolę szefa na czas określony oczywiście, kiedy Candao nie stanie się pełnoprawnym DAO i nie będzie należało do całej społeczności, ale w tej chwili pracujemy nad tymi rozwiązaniami, funkcjonalnościami. Nie? I ostatnią rzeczą, jaką chciałem powiedzieć, to jest trochę taka, która równoważy teraz sytuację, bo bardzo fajne rzeczy się dzieją w Web 3.0 i wczoraj właśnie wyczytałem O tym, jak bardzo są zaangażowane w nowoczesne firmy nagraniowe, labele, w budowanie Web 3.0. I trafiłem na wywiad właśnie z Deadmau5 i jak on bardzo poważnie i jego menadżer traktują przyszłość i to, co ta funkcjonalności NFT, DAO, Web 3.0 w ogóle dają, jak poważnie tu myślą o przyszłości, jak poważnie też myślą o fanach i o tym, co to będzie dawało dla fanów. I wydaje mi się, wczoraj na Twitterze napisałem swoim coś takiego, że artysta, który dziś nie rozważa połączenia swojej twórczości z Web 3.0 rozwiązaniami, właściwie zaczyna przegrywać. I już przegrywa. Ja myślę, że to się już wydarzyło kilkakrotnie w historii rozwoju technologii i muzyki i dlatego dzisiaj z takim wykrzyknikiem tutaj mówię, zainteresujcie się tym chociaż, żebyście chociaż wiedzieli, co was omija. Bo jeśli myślicie poważnie o swojej sztuce, o swojej karierze, to ona chyba nie będzie mogła istnieć poza tymi nowymi rozwiązaniami niedługo. Może to tyczy się, nie wiem, najmłodszych, może wszystkich, nie wiem, jak szybko to się potoczy, ale już szybko się toczy. Więc myślę sobie, że nie musicie, oczywiście, możecie to olać i tyle. Aczkolwiek wydaje mi się, że możliwość wielu fantastycznych rozwiązań, których nie ma w Web 2.0, nie ma ich na Facebooku, nie ma ich na Instagramie, nie ma na Spotify'u, nie ma ich na Netflixie, bo są tam, bo tam jest społeczność, która rzeczywiście jest żywą tkanką, która chce budować, rozwijać, działać, głosować, mieć udział, współwłaścicielić, jeśli można powiedzieć, czerpać z tego korzyści i dawać. Jeśli porównamy takie rozwiązania do Facebooka, który handluje naszymi danymi, do Instagrama, który, wiecie, jak był raport, to tam po prostu ileś nastolatek, procent popełnia samobójstwo z powodu właśnie działania i funkcjonowania tego medium w taki, a nie inny sposób, promowania takich i nie innych, nie wiem, wzorców i tak dalej. Spotify, który przepala muzykę artystów na sobie tylko znane inwestycje, albo nie tylko sobie. Netflix, który okrada nas ze snu i się tym chwali. Wiecie, to są Bandcamp, który był do tej pory ostoją, okazuje się, że już jest częścią wielkiego konglomeratu i te rzeczy nami sterują, my ich używamy, wiemy, że to jest złe, ale jakby nie ma nic innego. Trochę mi to dziwi, jakby to jest taki brak odruchu samozachowawczego, coś, co pozbawia nas pieniędzy, prywatności, zdrowia, ale okej, dobra, ten serial jest dalej fajny, ta muzyka jest tam fajna. To nic, że wszyscy cierpią w jakiś sposób z tego, środowisko cierpi, ludzie cierpią, społeczności cierpią, właściwie ciężko wskazać tutaj beneficjentów i wielu beneficjentów tego poza samymi platformami.
Web3 odwraca tę sytuację. To społeczność mówi, ta platforma nie pójdzie w tą stronę, bo po prostu na to nie pozwolimy. No bo my mamy głos, my mamy tutaj możliwość powiedzenia. I to nie muszą być potwornie wielkie międzynarodowe platformy, to mogą być małe DAO, które świetnie się ma ze sobą i po prostu tworzy fajną atmosferę, fajną społeczność, fajną muzykę, nagradza siebie, nagradza artystów, nagradza społeczność. Wiem, że brzmi to trochę utopijnie, ale wierzę, że w takich niewielkich konglomeratach może się to super fajnie sprawdzać. W sumie dużych też, no ale no, do tego, no, gdzie już jest wielka ilość, prawdopodobnie też znika pewna intymność i pewne takie społeczne odczuwanie tego, że rzeczywiście coś razem tworzymy. Ale może się mylę. No, okej. Dobrego tam dnia dzisiaj, 17 marca. Pamiętajcie, że jutro urodziny Jerrego Cantrella. Nie zapomnijcie do niego zadzwonić i złożyć mu życzeń i podziękować za to, co zrobili chłopaki z Alice in Chains, ale też za jego solowe płyty. 100 lat Jerry jeszcze raz i pozdrowionka. Trzymajcie się do następnych muzycznych wiadomości. Yo!